Hejo, hejo! Teraz chciałam Wam pokazać książeczkę, jaką jest Niekochane pani Hanny Dikty. Pozycja jest od wydawnictwa Zysk i S-ka z premierą dwudziestego siódmego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Słuchajcie, co to była za książka? To naprawdę, oj, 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 zobaczcie. Po pierwsze, większy druczek, krótsze rozdziały. Czyta się ją naprawdę lekko i płynnie, ale pozostawia po sobie taki jakby ukryty wydźwięk. Bo tak, najgłówniejsza historia jest tutaj związana z osobą Moniki. To ona jest tutaj w średnim wieku, lecz wątki poboczne, które również mają wpływ na akcję, y, tyczą się jej tutaj niepełnoletniej jeszcze córki, a także jej matki, czyli tej Moniki, która już niestety nie żyje. I tak, najbardziej pobocznym wątkiem będzie tutaj opowieść y, babci Moniki. Też będą do tego skrawki, ale o tym później. I tak, to historia jest bardzo zaskakująca, gdyż tak, heh, wiem, że się powtarzam, ale gdyż ta historia po prostu tak sprawia, że mamy tutaj prababcię, babcię, matkę, córkę i wiecie, to się tak wszystko ze sobą wiąże. A tutaj Monika żyje w przeświadczeniu, że no miała jednak tą matkę alkoholiczkę, która no wydaje jej się, że nigdy jej nie kochała. A tak naprawdę nigdy nie, wsta- nie zadała sobie tak na jakby pytania, dlaczego w sumie tak było. Ona w ogóle nawet nie próbowała zrozumieć tego, że alkoholizm też to jest raczej choroba, a jeżeli ktoś na coś choruje, to tak ciężko mu jest z dnia na dzień tą, tą wódeczkę zostawić, że tak powiem. I tak wielkie tajemnice zaczną wychodzić na jaw w momencie, kiedy Monika dowie się, że odziedziczyła w spadku domek na wsi. Ona tak naprawdę z samym początkiem nie chce mieć z nim nic wspólnego, od razu chce się go pozbyć, najlepiej sprzedać, no bo kasa jej się przyda, ale spadek już nie. Jednak tutaj warunkiem jest, że jeżeli ktokolwiek miałby go sprzedać, a taki pan się tutaj jeden znajdzie, to najpierw musi przyjechać na tą posiadłość i go zobaczyć. Oczywiście się na to nie godzi. Zbyt gardzi matką, żeby mieć cokolwiek, chcieć nawet mieć z nią wspólnego. Nie rozumie tylko, dlaczego pojawiają się ludzie, którzy darzą ją wielką sympatią, a przynajmniej darzyli, no bo w sumie już jej nie ma. Nie taką zapamiętała ją nasza bohaterka. Późniejsze wydarzenia nieco tutaj y, zagmatwają tą ciężką już sytuację Moniki, gdyż wyjdzie na to, że y, to przed czym broniła swoją córkę stało się i no tak naprawdę już niewiele ma to, może na to poradzić, będzie chciała coś z tym problemem zrobić, jednak jej to nie wyjdzie. I długo nie dowiemy się, jaki będzie y, dalszy etap tego rozwinięcia. Jaki zatem los czeka tutaj matkę i córkę? Jakim cudem w ogóle świat jej matki był zupełnie tak inny od tego, jakim ona sama go jej przedstawiała, bo ona zataiła wiele faktów, że ktoś tam z jej rodziny nie żył, a tak naprawdę to osoby zmarły niedawno. Także ona, mając te czterdzieści lat, dowiaduje się, że jej babcia zmarła niedawno, dziadek no dużo dawniej, ale tak naprawdę żyła w przeświadczeniu, że jako mała dziewczynka już ich nie było.
Więc ile jeszcze tajemnic pozostało do ukrycia, do, do odkrycia, bo ona chce je odkryć, chociaż tak na początku nie bardzo jej się to podoba. W ogóle dlaczego ludzie szanowali osobę, która no, dla niej była nikim? Kto jest tutaj na tajemniczym zdjęciu, gdyż będzie tam pewien wielki przystojniak i co sprawiło, że jej matka totalnie się załamała? Bo wiecie, jedni pamiętają tak, że była naprawdę najszczęśliwsza, ona też znajdzie na to dowody, a później nagle było takie kabum, co się stało? Będzie chciała to odkryć, chociaż tak naprawdę nie chce. Do swojej przyjaciółki też mówi, że ją totalnie nie interesuje, ale my wiemy, że coś jednak w tej sprawie myśli. Słuchajcie, dla mnie to jest naprawdę śliczna opowieść, chociaż taka okraszona dawnymi waśniami, sporami bez pokrycia i no, niepotrzebnie utrzymywali przed sobą tajemnicę, ale wydaje mi się, że jeżeli chciałabym ich bardziej zrozumieć i byłabym na ich miejscu, no to wydaje mi się, że być może i też bym postąpiła podobnie. Tutaj bohaterki same potrafiły ocenić czyjeś życie, ale tak naprawdę nie widząc własnych błędów. To, jak raniły swoje dzieci, przychodziło na nie właśnie przez pokolenia, poprzez te babki, matki, córki, wnuczki i tak dalej. No, totalny brak miłości, zrozumienia i rozmowy sprawiło, że powielały swoje błędy. Naprawdę powielały. Słuchajcie, warto ją przeczytać, gdyż człowiek nieraz nie widzi tego, co robi źle, a po przeczytaniu tej książki naprawdę to ujrzy. Bo mi też się niekiedy wydaje, że ach, ta osoba, dlaczego ona tak robi, dlaczego ona tak robi? A później tak sobie myślę, na chłodno patrzę na swoje życie, kurde, a czy ja czasami nie robiłam czegoś podobnego? I wtedy przychodzi takie, takie wiecie, hmm, oceniłam kogoś, pasowałoby ocenić teraz mnie. I to jak ja postępowałam. Także no, Niekochane to jest naprawdę bardzo dosadny tytuł, gdyż no, one chciałyby tu sobie ułożyć życie, ale no, hmm, nie zawsze jest tak, nieraz jest tak. Tak jak w tej książce, że kocha się kogoś, ktoś ciebie kocha, ale z pewnych względów nie może z tobą być. I to są tak podstawne błędy, że aż no chwilami to naprawdę się robiło dosyć przykro. Bardzo współczułam tym postaciom, że no one niby były kochane, ale tak naprawdę nie mogły być z tymi osobami, z którymi by chciały, z bardzo różnych względów, przez co czuły się właśnie niekochane. A dlaczego tak było? Co to były za tajemnice? Dlaczego e, tak wiele osób tutaj cierpiało? To naprawdę warto się dowiedzieć, bo mówię, to są takie historie życiowe, które naprawdę mogły zdarzyć się naprawdę w prawdziwym życiu. Nie jest tutaj nic mocno wyolbrzymione, jest tu prawdziwa taka prawda w pięknym stylu, naprawdę pięknym stylu opisana. Czasami takim prostym, czasami lekko ozdobnym, ale warto tą książeczkę przeczytać, gdyż naprawdę już pierwsze strony sprawiają, że my się strasznie w nią wciągamy. Tu jest jakiś urąbek tajemnicy uchylony, później znowu jakiś sekret, znowu coś idziemy dalej, znowu jakiś sekret. Tu jeden problem, drugi, trzeci, czwarty i tak naprawdę ona chwilami ma ochotę się tutaj załamać, bo nie wie, dlaczego tyle nieszczęść ją spotyka, ale dopiero na samym końcu widzi, że niektóre rzeczy po prostu w naszym życiu muszą się wydarzyć, żeby wydarzyły się inne.
Także słuchajcie, piękna obyczajówka, naprawdę taka troszeczkę czasem nostalgiczna, ale przepiękna książka, bardzo, bardzo mocno Wam ją polecam. Żegnam się z Wami, jeżeli chcecie sprawić prezent jakiejś babci, mamie czy cioci, takiej, taką książką, żeby pokazać jej, że niektóre osoby też potrafią ich kochać, albo jeżeli są niewdzięczne na Waszą miłość, no to ta książeczka będzie dla nich po prostu idealna. A na pewno przejrzą na oczy, uwierzcie mi, bo ja po jej przeczytaniu, no, świat się trochę zmienia. Niby patrzymy tymi samymi oczyma, ale to tak wcale nie działa. Także polecam książeczkę i do usłyszenia. Pa, pa!